Witam serdecznie i... I zamierzam przedstawić sobie, bo... E, bo w sumie chciałbym przedstawić jakby set pod... Sety troszkę takie endowe. I w sumie sprawdzić, czy jakieś fajne boosty będą. I tak, y mam jeszcze niektóre jeszcze nieodkryte starożytne moby, więc najlepiej byłoby fajnie, gdyby takich mobów znaleźć. A, coś czuję, że na pewno padnę, no. No bo niektóre są takie masakryczne, że masakra. A czekaj, w sumie pokażę sobie, jakie mam aktualnie ten, no to już pokazuję. No i, no i chyba można lecieć z tematem. Zakątki. O, na przykład tu. O nie. Dobra. Nie, tutaj chyba będzie mała rzeźnia tu. Ale zobacz, zobacz, zobacz. Nawiedzony przybysz, ścieżka ognia, impuls grawitacyjny, szybkostrzelność, przyspieszenie. Poszło, poszło. Ja, ja, ja wolę do nich nie podchodzić. Dużo w sumie mają. Jaki szybki chłop w ogóle. No. Jakie obrażenia zadają. Co jest? Nie, jak tam padnę, no. A mam tu już miksowe bariery. Chociaż czekaj. Spróbuję jeszcze użyć tego amuletu na wszelki wypadek. Kurde, no co to ma być w ogóle? A co ja? A czy jakiś nieprzytomny? O. Te no. Amuletu wolę wziąć na wszelki wypadek. Nie, chyba wolę na razie samego Przypysza ubić. Pozbawić go z życia.
A on ma jeszcze impuls. To nie jest nic przyjemnego. Ach. Nie, ja, ja wolę chyba do niego na razie nie podchodzić. Gdybym tak troszkę zraszował na niego. Nie. Nie. Nie, no jak szybko strzela ten chłop. Masakryczny jest. Nie, wolę... No lipa! Lipa trochę. Trochę lipa. Przestań strzelać, przestań strzelać. Paszą! Kurde! Konie głupie! A ty gin. Ginże w końcu. Bo ile można żyć? No ile wyobrażeń za... Bez kitu, no. No! No bez jaj! No tutaj już zginę! No nie macie kiedy mnie uderzać, no kiedy akurat już nie ma tego dziada, no. No nie macie kiedy mnie uderzyć, no. Akurat teraz musicie mnie bić. Dziady jedne, no. Jezu! Co jest tym? No nie mogą być tacy szybcy, co jest z tą grą dzisiaj nie tak?
No. Chłopy, no. No weź się, no chłopy, no. Jak ja mam was zrobić, no? No jeszcze gorzej, no. Ja no może ich wyminę po prostu. <gasps> Ej, wracaj! No byłoby po mnie, no. Byłoby po mnie. Albo po prostu ich podpalę. Wszystkich. Ale was dużo, ty! Co was tak dużo, no? Halo. No. Jabłko. No. W sumie tym... Tą lewitującą, tą strzałą lewitacji mogłyby te wyjść bez większego szwanku. Chociaż nie, nie, nie. Jeszcze oni też mają... Czekaj, odbicie? Nie, chyba nie. O, pyk.
Nie! No! Co jest, kurwa? Nawet mimo... Nawet najmocniejszy jaki póki co mogę mieć zbroję, to i tak padam, no, jak głupi, no. No co jest grane? Ech, nie mam sił na kolejny, naprawdę. Z takim zestawem... A ten zestaw jest do dupy chyba. Ten zestaw jest totalnie do dupy. Bo unikatowa wersja tej zbroi ma automatycznie tę, tą aurę, aurę lewitacji, no, no co, no, no, podrzuca w powietrze, no, wrogów. A tak to nie, nie ma. Nie, ja nie mam sił już. Nie mam sił na kolejne, póki co na ten moment.